Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Assassin. Dzisiaj kolejne dziesięć sobie przejdziemy, a nawet więcej zobaczymy, jak to tam nam pójdzie. A więc zaczynamy. A więc nam jednak nie pójdzie. Coś mi się tak zdaje. Zapraszam do, zapraszam tutaj do oglądania odcinków nowych i poprzednich. Będzie w ostatnim czasie możliwe, że dużo się dzieje. Zapraszam też do planowania. Mniejszym kondycja, zdrowie, bo to też w jakimś sensie najważniejsze jest. Jakby tak dobrze patrzeć. A więc jak na razie tutaj lecimy na shota. Okej, jest, udało się. Tak, daj mi. Mam nadzieję, że nikt nam nie będzie pisał. Tutaj. Dobra. Zabij mnie. Tak tutaj od dziesięciu minut nikt nie pisze. Ogólnie już bym nagrywał i w ogóle, ale chciałem jeszcze, jeszcze poczekać. Czy ktoś napisze, czy nie, i od dziesięciu minut cisza. Więc postanowiłem zacząć. No tutaj z tarczą, no groźny przeciwnik jest. Co to było? A jednak nie, jednak nie, no jednak nie możemy tego ogarnąć. To więc tutaj B. Mm, dobra, chwileczkę. Kolejna gierka, teraz wyłącznik jest tu. No jeden plus, że Assassin jest bez internetu, działa tutaj. Ale nam idzie. Wszyscy na jednego tak troszkę. Nie wiem, jak to tam ogarnąć. Ile mamy? Chyba ostatni został. Jest dobrze. W końcu przeszliśmy. A jednak reklamy są. Tak i siak. To jest gra mobilna, więc możliwe, że będą i tak i siak reklamy. A więc tak, zwracamy. Wracamy za chwilkę, lecz chociaż... Nie, niekoniecznie. Zostało dziesięć sekund.
Więc nie musimy, na szczęście. Okej. Ale się tutaj nie ma tu iść. Mhm. Wyczaili. Wicz, wyczaili. Co i jak. Um. Wow. Wszystkich trzech na raz ładnie, pięknie. I cudownie, ładnie dziesięć. Trzy ta. Klucze pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, dwadzieścia pięć. Chodzi o diamenty. Ulepszenia. No reklamę nie mamy, ze względu na to, że wyłączyliśmy internet, żeby reklamy nam się tutaj nie włączały. Ale jak widzicie, i tak się włączają reklamy, czyli no w tym układzie nawet internet nie daje nic. A i myślałem, że zdążę. Fuksem, ale myślałem, że zdążę. Chodźmy tak. Mm, skapnął się. Więc chodźmy tak. Też zaraz się skapnie. No tak, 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 ryzyko trochę. Może nas czaić. Gdzieś, nie gdzieś. Niech się odwróci albo idzie w końcu, idzie w końcu. I tak szaił. Mm, tak już, żeby przebierz. O, jest kluczyk. Tu kogoś miałem. Tu. Teraz tu. Ok, w końcu przeszliśmy. Level dziesiąty. Ulepsz. O, bonus. Co dziesięć. Jest dobrze.
Mm, no, mogą czasem nam strzelić, ale jednak nie. Jednak się udało fuksem. Mm, tego. Teraz tu. Dobra, nie było tematu, lecz chociaż. Wow. Bardzo ładnie. A mogliśmy ulepszyć. Hmm, jakby tutaj teraz zrobić trzech na jednego. Jest dobrze. Hmm. Szybko poszło. A więc jeśli Wam się filmik spodobał, dajcie łapkę w górę. I zapraszam do oglądania. No serio. O mój Boże, ile ich idzie tutaj. No serio. Udało się. To jeszcze jeden został tu. Okej. To więc by było na tyle. To tak jak mówiłem, jeśli Wam się spodobał filmik, dajcie łapkę w górę i zapraszam do oglądania.